Witam na portalu Radomsko dwadzieścia cztery, program W Temacie. Dzisiaj z mojego zaproszenia skorzystał Michał Sewerynek, rzecznik praw konsumentów. Witam serdecznie, panie rzeczniku.
Dzień dobry.
Zna pan chyba takie przysłowie, szewc bez butów chodzi?
Zgadza się.
No właśnie, i tak zapytam, czy kiedyś Michał Sewerynek dał się, mówiąc tak kolokwialnie, wkręcić w jakąś promocję, w jakiś zakup, a później tego żałował, nie mógł tego odkręcić?
A nie było takiej sytuacji. Oczywiście reklamacje się zdarzały, ale to było spowodowane tym, że towar, i to głównie było obuwie, okazał się wadliwy.
No właśnie, panie rzeczniku, jesteśmy dzisiaj bombardowani, a to czarny piątek, a to czarna sobota albo niedziela, promocje minus pięćdziesiąt, minus siedemdziesiąt procent. Na ile możemy wierzyć? Czy to jest po prostu ściema?
Ja myślę, że w zdecydowanej większości przypadków jest to postępowanie zgodne z przepisami prawa przez sprzedawców, zgodne ze stanem rzeczywistym, że faktycznie mamy do czynienia z obniżką ceny, ale oczywiście zdarzają się sytuacje, że niestety konsument jest wprowadzany w błąd i obniżka ceny tak naprawdę no, nie następuje, nie mamy do czynienia z obniżką ceny.
To znaczy co? Na przykład te, te, ten produkt kosztował miesiąc wcześniej, zakładamy pięćdziesiąt złotych, później trzydzieści, a teraz jest promocja i kosztuje czterdzieści złotych i to jest niby minus pięćdziesiąt procent.
Tak, oczywiście prawo dzisiaj nakazuje na przedsiębiorców podawanie ceny, która na, w ciągu trzydziestu dni przed obniżką, jaka była najniższa ceny, cena. Taką, taką informację powinien podać sprzedawca, który informuje konsumenta o obniżce, wszelkiego rodzaju promocje, wyprzedaże związane z obniżką ceny.
Mhm.
Takie wymagania tutaj przed sprzedawcą są postawione. Sprzedawca powinien określić procentowo tą obniżkę ceny. Może też podać poprzednią cenę, jaka obowiązywała przed obniżką, czyli wtedy mamy trzy ceny.
Będziemy, będziemy, jesteśmy już w tym okresie gorących zakupów bożonarodzeniowych, gwiazdkowych, prezentów pod choinkę. Jak się ustrzec tej, mówiąc kolokwialnie, wpadki, żeby później nie żałować? Wcześniej robić te zakupy?
Oczywiście, że możemy zrobić wcześniej, ale tak naprawdę tu jest podstawą, czy faktycznie dany produkt będzie nam potrzebny. Oczywiście ten okres przedświąteczny jest związany też z zakupem prezentów. prezentów. No, podstawą jest też zapytanie się sprzedawcy.
W jakiej branży by pan najbardziej wyczulił osoby, które chcą kupować? Nie wiem, elektronikę, telefony,
Myślę, że chodzi tu o branżę odzieżową, sprzęt A G D R T V. Tutaj, jeżeli chodzi o moją taką dotychczasową pracę i praktykę, to najwięcej problemów było z, tą, z, z tych dziedzin. Najbardziej związane były problemy zgłaszane przez konsumentów.
Czyli to był bubel, że wysiadał po na przykład miesiącu, jakaś sokowirówka, jakiś robot.
Z, o, oczywiście zdarzały się takie sytuacje, że towar był wadliwy, bo na przykład no, zdarzało się nawet, że towar był już przedmiotem kilku reklamacji przez wcześniej zakupionych konsumentów i był oddany do sprzedaży taki towar ponownie.
Jeszcze jest jedna kwestia. Są też takie promocje, że kup dwie, dwie rzeczy, trzecia jest za darmo albo za dziesięć procent.
A za darmo?
I co w tym wypadku, jeżeli ta ostatnia rzecz, ten przedmiot za dziesięć procent jest wadliwy? Czy możemy go zareklamować?
Oczywiście każdy towar zakupiony w sklepie, o ile, o, na przy-, może podam przykład, zakupujemy sprzęt A G D. Jeżeli jest jakaś wada, o której sprzedawca nas poinformował przed zakupem, że z powodu tej wady jest wyprzedaż towaru, mhm. to na taką wadę konsument nie będzie mógł zgłosić reklamacji. Natomiast na wszelkiego rodzaju wady, o których nie został poinformowany przez sprzedawcę, jak najbardziej będzie mógł składać reklamację.
Ale czy towar, który sprzedawany jest w promocji, z obniż cena jest promocja, minus pięćdziesiąt procent, czy taki towar też podlega reklamacji, czy nie?
Tak, jak najbardziej. Bo jeżeli to jest promocja, no tak, pełnowartościowy, tak.
Jeżeli to jest pełnowartościowy towar. Mhm.
Jeżeli miał być pełnowartościowy, jak najbardziej podlega reklamacji, jeżeli okaże się wadliwy.
No i co, najbardziej modne są teraz zakupy przez internet, czyli kurier przyjeżdża, wręcza nam paczkę albo nawet przerzuca ją przez parkan, jeżeli się tak umówimy, że to jest z góry opłacone. I co wtedy, jeżeli otwieramy i tam zamiast zamówionego towaru jest, nie wiem, cegła?
Tak, zdarzają się takie sytuacje. Konsumenci skarżą się na nieprawidłowo wykonane usługi firm kurierskich. Co w takiej sytuacji? No tu pan redaktor powiedział, że jeżeli zakupiliśmy towar, okazuje się, że w środku jest inny towar. No w tym przypadku mo- możemy też podejrzewać, że sprzedawca zapakował taki towar.
No właśnie. Nie, ja mówię, ja biorę to pod uwagę, bo też można, można brać pod...
Tak, różne mogą być sytuacje.
No właśnie, albo kurier podmienił, czego, czego no nie możemy, tak.
No, oczywiście nie możemy tego wykluczyć, bo w internecie, jak sami dobrze wiemy, widzimy, w jaki sposób czasami wygląda praca, jeżeli jest to kurier nieuczciwy, tak?
Mhm.
Co w sytuacji, gdy no, będzie nieuczciwy kurier? Oczywiście możemy składać reklamację do firmy kurierskiej. Firma kurierska taką reklamację powinna rozpatrzyć. Oczywiście też możemy zgłosić reklamację do sprzedawcy z tytułu niezgodności towaru z umową, ponieważ otrzymaliśmy towar niezgodny z umową, niezgodny z zamówieniem.
Mhm. Czyli to samo może występować w tym momencie, jak kurier przynosi nam przesyłkę do domu, otwieramy paczkę, wyjmujemy, tam jest na przykład tam jakiś, nie wiem, sprzęt, jakaś sokowirówka na przykład, obudowa jest pęknięta. Możemy tego nie przyjąć.
Bardzo ważne jest, że właśnie zwracamy uwagę, podstawą jest, żeby przy odbiorze przesyłki od kuriera zwrócić, czy opakowanie jest uszkodzone. Jeżeli to opakowanie będzie uszkodzone, to w obecności kuriera spisujemy protokół szkody. Taki protokół powinien spisać kurier.
A myśli pan, że w tym okresie czasu, teraz przy takich zakupach, w takim pośpiechu to kurier może powiedzieć, proszę pana, ja nie mam czasu, ma pan tu, dostarczam paczkę, jego obowiązkiem jest poczekać?
W przypadku uszkodzonego opakowania jest to jego obowiązek.
No jest troszeczkę pudeł-, jest trochę pudełko wgniecione.
Już tak, jeżeli jest uszkodzone, możemy podejrzewać, że w środku produkt został również uszkodzony i w...
Dobrze, ale jeżeli jest bez skazy pudełko i otwieram, ale to...
O, to wtedy mamy siedem dni. Tak, mamy siedem dni termin, żeby zgłosić reklamację do firmy kurierskiej.
Ale żeby sobie nie robić kłopotu, czy mogę poprosić kuriera, żeby on poczekał, bo ja chcę w jego obecności tą paczkę otworzyć, wyjąć i zobaczyć, czy ten produkt jest cały, nieuszkodzony.
I to już wówczas będzie uprzejmość z jego strony. Jeżeli nie było śladów uszkodzenia takiego opakowania, kurier nie ma obowiązku pozostać z nami przy odpakowaniu takiej paczki.
Wiem, że jak zawsze się spotykaliśmy, to wiele kontrowersji budziły umowy zawierane na odległość, bądź jeżeli ktoś przychodził, albo jeżeli na przykład kupujemy jakiś sprzęt w promocji na raty, otrzymujemy tak kilka takich kartek albo kilkanaście z drobnym druczkiem, podpisujemy i ten towar otrzymujemy, płacimy, płacimy tylko dziesięć procent. Później mamy takie wakacje w płaceniu przez trzy miesiące, a później okazuje się, że tam są dopiero kwiatki. Czy możemy poprosić taką umowę, zabrać do domu, na spokojnie przeczytać, na drugi dzień przyjść, podpisać umowę i kupić ten produkt? Czy to jest też dobra wola sprzedającego?
Jeżeli ja uważam, że sprzedawca w takiej sytuacji, no przed zakupem, zgodnie z przepisami prawa, powinien konsumenta poinformować o podstawowych warunkach takiej umowy. No podstawą jest cena również. Powinien pod, poinformować konsumenta o prawie do odstąpienia od umowy w terminie czternastu dni, bo w przypadku umów zawieranych na odległość oraz poza lokalem przedsiębiorstwa takie prawo konsumentowi przysługuje. Więc jak najbardziej, jeżeli przedsiębiorca będzie nam utrudniał zapoznanie się z warunkami umowy, to osobiście towaru bym od takiego przedsiębiorcy nie zakupił.
No dobrze, a wy nie macie jakiegoś wpływu, nie wiem, no, rzecznicy konsumentów, żeby te umowy były pisane większą, większą czcionką na przykład, bo to robi bardzo duży problem dla osób starszych w średnim wieku, później tam jest odnośnik trzy gwiazdki, cztery gwiazdki i można naprawdę się pogubić.
Te umowy powinny być czcionką taką, aby były czytelne dla konsumenta.
Dobrze, ale jest jakiś przepis, jaka to powinna być czcionka?
Tak, tak. I powiem panie redaktorze, że jeżeli takie sytuacje są, to my, rzecznicy, jeżeli konsument zgłosi się do nas z takim problemem, A powiem, że do mnie na przykład w tym roku nie było zastrzeżeń, jeżeli chodzi o czcionkę, jej wielkość, za-, żadnych zastrzeżeń, ale jeżeli taka sytuacja by miała miejsce, to oczywiście możemy robić wystąpienie do przedsiębiorcy oraz zgłosić sprawę do Urzędu, Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów.
Z tym pan problemu nie miał. A jakie były problemy w tym kończącym się dwa tysiące dwudziestym czwartym roku dla Rzecznika Konsumentów?
No, powiem tak, jeżeli chodzi o jaka jest różnica w przeciągu poprzedniego roku, a w tym roku.
Mhm.
No niestety bardzo dużo jest reklamacji, jeżeli chodzi o usługi remontowo-budowlane. Jest to związane z tym, że sporo konsumentów korzysta z dofinansowania z różnych programów unijnych, na przykład Czyste Powietrze, program Mój Prąd.
Mhm.
Konsumenci do, otrzymują dofinansowanie do zakupu fotowoltaiki, pompy ciepła, ocieplenie budynków.
I się pojawi...
Pojawiają się problemy, z re-, jeżeli chodzi o reklamacje przedsiębiorców, którzy mają wykonać roboty.
Czyli co, są takie firmy kogucik, wziął pieniądze i uciekł?
Jest niestety coraz częściej się zdarzają takie problemy, że przedsiębiorca pobierze zaliczkę, zadatek i w ogóle nie przystępuje do wykonywania prac, na przykład wymiana okien. Przedsiębiorca, klient nie ma w ogóle z nim żadnego kontaktu, przedsiębiorca nie odbiera telefonów. No w takim przypadku konsument zgłasza do mnie wniosek o interwencję, interweniujemy w sprawach. Są sytuacje, że przedsiębiorca wówczas podchodzi do, do wykonania umowy, wykonuje swoje obowiązki, ale bywają takie sytuacje, że przedsiębiorca nie odbiera w ogóle korespondencji. No, w tym roku jest więcej pozwów przygotowanych przez Biuro Rzecznika Konsumentów, jeżeli chodzi o tego typu sytuacje, no, no bo w takim przypadku już rozstrzygnięcie sprawy może być na drodze sądowej.
Czyli co? Po prostu przed zakupami ostudzić głowę. Jeżeli zrobić, jeżeli chcemy zrobić prezent, to nie musi to być od razu na cito.
Tak, czy dany produkt jest potrzebny.
Mamy na to cały rok, bo może ktoś poczeka, czy kilka miesięcy.
Tak, i też warto przed zakupem dowiedzieć się, czy możemy zwrócić towar z uwagi na, na to na przykład, że jest ktoś inny również wręczył ten sam prezent, tak? Czy takie prawo nam będzie przysługiwać, bo do dnia dzisiejszego jest to dobra wola sprzedawcy, zwrot pełnowartościowego towaru, dokonać zwrotu pieniędzy.
I też w niektórych dyskontach, jeszcze jedno pytanie panu zadam. W niektórych dyskontach są takie niesamowite promocje, że na przykład jest dziesięć kostek masła, na przykład po dwa pięćdziesiąt, a już cena podobno jednej kostki masła ma dochodzić do dziesięciu złotych. Czy to nie jest tak, że w tym momencie to ta kostka nie waży te dwadzieścia pięć deko, dwieście pięćdziesiąt gram, tylko dwieście gram i dlatego ta cena jest niższa, my na to nie patrzymy?
Oczywiście waga powinna być podana prawidłowo, tyle i faktycznie towar waży.
Mhm.
Zdarzały się takie sytuacje, ale nie chodzi o na przykład o tu kostkę masła, ale na przykład bochenę chleba, że była niedowaga i była ta niedowaga spora.
Mhm.
Takie sprawy jeszcze w tym roku nie było takiej sprawy. W poprzednich latach właśnie jeżeli chodzi o żywność, było więcej reklamacji, problemów.
Mhm. A jakie to były?
Niedo, towar był niedoważony, tak, ta waga niedoszacowana. Yy, bo, głównie jeżeli chodzi o pieczywo bochenek chleba, były takie sytuacje i takie sprawy były przekazywane do inspekcji handlowej, która posiadała uprawnienia do przeprowadzenia kontroli i nałożenia mandatu na takiego sprzedawcę.
Czyli co? A najczęściej na chlebie jest taka karteczka malutka,
Tak jest. I ta waga ma odpowiadać rzeczywi- tak, rzeczywistej wadze.
że chleb waży na przykład pół kilo, a tak naprawdę waży ile?
No dwadzieścia procent na przykład była waga niższa.
Niższa. No na to wychodzi, drodzy Państwo, że musimy dokładnie trzymać się przede wszystkim za kieszeń, dokładnie obserwować, kilka razy sobie przejść po sklepie, jeżeli mamy czas, zanim wrzucimy coś do koszyka, a później będziemy mieli problem, żeby to zareklamować, bo wtedy kto ma najwięcej pracy? Rzecznik konsumentów. Michał Sewerynek, dziękuję bardzo za przybycie, za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Był dzisiaj gościem Państwa i moim na portalu Radomsko dwadzieścia cztery. Jak zawsze dziękuję za uwagę, liczę na Państwa obecność, liczę na to, że będziecie z uwagą zawsze śledzić portal Radomsko dwadzieścia cztery. Dziękuję za uwagę, wszystkiego dobrego, dobrych przygotowań do świąt Bożego Narodzenia i udanych zakupów, ale bez pośpiechu. Do usłyszenia.